Witam, Pasieka Hoska. Dzisiaj sobie taki malutki film, co kupiłem. Krótki będzie. E, tak, zapraszam do komentowania i subskrybowania. No to widzimy na pierwszy strzał e, ule wielkopolskie. W skład ula, e, konfiguracja ula to dennica plastikowa, dwa korpusy, powałka, półnadstawka, daszek. W środku ula wszystkie te szpargułki. E, nie zakupiłem dwa, trzynaście sztuk. Ule nie były zakupione żółte, tylko były kupione białe. Ja sobie je sam pomalowałem. Jest to farba po prostu do fasad, no, z najwyższej półki, najdroższa jaka po prostu była dostępna na rynku. Teraz przejdziemy do drugiego sprzętu. Drugą rzeczą jaka jest, jest to wirówka. Wirówka miodarka radialna D dziewięćset Optima. Do niej, z tego co kojarzę, wchodzi po prostu mm, około trzydziestu ramek chyba wielkopolskich i czterdzieści ramek nadstawkowych, ale jeśli się mylę, to tu teraz się wam wyświetli. I tak, no firma, no to wiadomo, Łysoń. I co jeszcze do kupy? No w sumie te dwie rzeczy. Łączna ilość, ile zapłaciłem, to chyba około tak, dziesięć tysięcy dwieście bez przesyłki, dlatego że ja sobie po przesyłeczkę po prostu pojechałem sam. Był mały problem, dlatego to nagranie jest takie krótkie, bo po prostu musiał jechać ktoś inny, bo w tym czasie, kiedy przyszło mi po prostu to, to zamówienie, no to aktualnie byłem na kwarantannie, dlatego też nie było dłuższy okres filmów. Dlaczego ta wirówka, a nie mniejsza osiemset? Dlatego, że sobie myślę, że no lepiej wsadzić trzy korpusy niż tam te, chyba tam wchodziło osiemnaście ramek, coś takiego. Bo lepiej jest pełne trzy korpusy, raz, że ta robota szybciej pójdzie, dwa, no dość rozrosłem się w tym roku, zobaczymy jak to będzie. I tak, wirówka jeszcze nie jest w docelowym miejscu do tego. Po nowym roku będę robił pomieszczenie pewnie, także więcej filmów będzie z miodobrania, bo nie będzie już to robione w kuchni. No wiadomo jak to w kuchni, tu ktoś chodzi, tam ktoś chodzi, tu ktoś przeszkodzi. Także myślę, że jak zrobię pomieszczenie, no to teraz zrobię takie na chwilę obecną, no i w tym roku, znaczy w tym roku, w przyszłym roku, a raczej w dalszej części sezonu, wszystkie pieniądze z miodu, no to może nie wszystkie, połowę przeznaczę na to pomieszczenie. Myślę, że około siedmiu tysięcy mi, siedmiu, ośmiu tysięcy na to pomieszczenie trzeba będzie. Dużo sobie sam zrobię po prostu yy, i też z tego. No, miodareczka, że tak powiem, yy, chwilę sobie pogadamki jeszcze. Miodareczka mi się wydaje, że jest dość solidna. Nie odpalałem jej jeszcze, przyznam się szczerze. I, i tyle. Tu dodatkowo sobie zrobiłem takie pierdółkę do topienia wosku. Jeszcze tego nie uruchamiałem. A raczej do klarowania. A styropian się przyda też na, na ule. Na docieplenie. No także, żeby długo nie gadać, no to taki <laughs> króciutki filmik. Myślę, że po prostu ukaże się filmik jeszcze jeden. No u nas teraz zima jest, także nie ma co nagrywać. Ale w piątek planuję coś takie świąteczne na pewno życzenia nagrać i coś jeszcze będę na spacerku, to, to coś nagram ciekawego może dla, dla mnie, dla was. Także ja się z wami żegnam. Pasieka Hoska.